Włącz i wyłącz zapłon. Naciśnij i zwolnij pedał hamulca. Włącz i wyłącz zapłon. Powtórz to trzy razy. Pozostaw kluczyk na włączonym zapłonie. Naciśnij i zwolnij pedał hamulca. Wyłącz zapłon. Włącz i wyłącz zapłon. Powtórz to trzy razy. Pozostaw kluczyk na włączonym zapłonie. Na wyświetlaczu pojawi się komunikat o rozpoczęciu procedury przyuczania nowych czujników oraz informacja, od którego koła rozpocząć programowanie. Podejdź do przedniego lewego koła i aktywuj czujnik przy użyciu testera T P M S. Potwierdzeniem przypisania czujnika jest sygnał dźwiękowy. Na wyświetlaczu pojawi się komunikat, aby aktywować kolejne koło. Wykonaj aktywację pozostałych kół. Po ostatnim aktywowanym kole na wyświetlaczu pojawi się komunikat o poprawnym zakończeniu procedury przypisywania nowych czujników.